Katastrofa lotu Aerofłot 7425. Miejsce Uczkuduk. Data 10 lipiec 1985 rok. Godzina 23:45 czasu lokalnego, a 19:45 czasu polskiego. Rodzaj: zderzenie z ziemią. Przyczyna: błąd pilota. Ofiary śmiertelne 200 osób. Statek powietrzny. Nazwa Tupolew Tu-154B2. Użytkownik Aerofłot. Znak rejestracyjny UK 87985. Start Karszy. Cel lotu Orenburg. Numer lotu 7425. Liczba pasażerów 191 osób, w tym 9 osób z załogi. Katastrofa lotu Aerofłot 7425 wydarzyła się 10 lipca 1985 roku w okolicach miasta Uczkuduk, położonego w centralnej części Uzbekistanu, wówczas Uzbeckiej SRR. W wyniku katastrofy samolotu Tupolew Tu-154B2 należącego do linii lotniczych Aerofłot śmierć poniosło 200 osób, 191 pasażerów i 9 członków załogi, wszyscy na pokładzie. Tupolew Tu-154B2, numer rejestracji CCCP 85311, odbywał lot na linii Taszkent, Karszy, Orenburg i Leningrad. Samolot wystartował z miasta pierwszego międzylądowania Karszy, wlot do Orenburga. Po starcie osiągnął stałą prędkość 400 km na godzinę i wysokość 11 600 metrów. W przypadku tak znacznej wysokości samolotu prędkość 400 km na godzinę była zbyt niska. W efekcie samolot zaczął wibrować. Załoga Tupolewa błędnie zdiagnozowała przyczynę wibracji i postanowiła zmniejszyć prędkość. Piloci zredukowali moc silników i zmniejszyli prędkość do 290 km na godzinę. Wówczas Tupolew zaczął gwałtownie spadać, wykonując obrót po linii śrubowej w dół. Piloci do ostatnich chwil usiłowali odzyskać kontrolę nad samolotem i zwiększyć moc silników. Samolot rozbił się w okolicach miasta Uczkuduk w centralnej części Uzbekistanu. Spośród 200 osób na pokładzie wszyscy ponieśli śmierć na miejscu. Przyczyną katastrofy był błąd pilotów, którzy błędnie oszacowali prędkość samolotu w stosunku do jego wysokości. Po odczytaniu zapisu czarnych skrzynek okazało się, że samolot spadał na ziemię przez 2 minuty. Ostatnie zarejestrowane słowa z pokładu samolotu brzmiały: „Kocham cię bardzo, kochanie, dbaj o dzieci”. Słowa te zostały wypowiedziane przez kapitana samolotu. Katastrofa lotu 7425 jest największą katastrofą lotniczą pod względem liczby ofiar w historii Uzbekistanu i w historii eksploatacji samolotu Tupolew Tu-154.